Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Jaluk i zapraszam was na kolejny odcinek z Władca Pierścieni Bitwa o Śródziemie. Ostatnim razem udało nam się zdobyć Mroczną Puszczę siłami Rohanu. Zobaczymy, co nam jeszcze pozostało do zajęcia.
Sauron wages war with all of Middle-earth. He must be stopped, or all shall fall into darkness.
Okej, został nam Dagorlad, Rhûn i tutaj jeszcze trzy prowincje, powiedzmy, że Rohanu. Wydaje mi się, że będę sterował już armią Gondoru. Raczej ich będę używał jako moja główna armia. Zostało mi, w sumie nie wiem jeszcze ile mocy do odblokowania, ale lecimy na Dagorlad, żeby już mieć możliwość dojścia do Czarnej Bramy. Szybciej, szybciej. Tam Frodo i Sam się nudzą pod tą górą przeznaczenia. Swoją drogą to dość ciekawe, bo w sumie według tej mapki patrząc, no to wszystkie siły Mordoru już są pod Czarną Bramą, czyli tutaj powinni mieć proste przejście do góry przeznaczenia. Ale nie czepiam się. Dobra, lecimy z Dagorlad. Uważam, że Gondor będzie moją główną siłą, którą będę rozpoczynał walkę pod Czarnymi Wrotami. Dlatego też chcę właśnie ich mieć jak najbliżej. Ewentualnie Rohan dojdzie jako posiłki. Nie pamiętam dokładnie, jak wyglądała ta ostatnia misja. Przekonamy się o tym pewnie niebawem.
Destroy all Mordor forces.
Dobra. Trzeba zniszczyć wszystkie siły Mordoru, nie ma problemu. Tutaj zapraszam, dajcie mi może jednych jeźdźców się pobudujemy tu.
We hobbits really don't like killing.
Pippin tutaj. Ok, trzeba rozwalić wszystkie siły zastępujące nam drogę. Powinniśmy sobie z tym poradzić niebawem. Dowolny bohater na 10. poziomie już to mamy, więc też spoko. Postawię sobie wieżyczki, tak w ramach jakiegoś zabezpieczenia.
Watch your backs. Be alert, Rangers.
Weźmiemy kilku strzelców razem z naszymi głównymi siłami
Keep your senses alert.
i zaraz to ogarniemy. Strzelców ustawmy razem z naszymi siłami łuczników.
The enemy has grown stronger.
Wy panowie tutaj, jeszcze wam Gimliego brakuje. Dobra, to jest jedynka, to jest dwójka. Tutaj sobie podstawimy resztę moich łuczników pod bramę.
I think I show potential.
No i dobra, szukajmy przeciwnika w takim razie.
Remain wary. Don't let those goblins close.
Tu są jakieś gobliny, zaraz sobie z nimi poradzimy. To nie powinien być duży problem. A zawsze dodatkowe zasoby.
I szukamy jakichś przeciwników do walki. Trochę się obawiam, że mi stąd wyjdzie wszystko, no ale zaraz się przekonamy. Weźcie ich, wystrzelajcie jeszcze, co? Bo tak... Kolejny obóz. Oj, to może być duża w takim razie mapa.
Follow me.
Przesuńcie się do środka. Tu budujemy. O właśnie, widać już przeciwników.
Evil may be near.
Tu będę po prostu szybko sobie rozbudowywał swoje miejsca. Dobra, stąd idzie ich główna siła. Przynajmniej takie mam wrażenie, zaraz się przekonamy. Czas na wieżyczki i obozy obronne. Jedynka tutaj walczy, dwójeczka tu wystrzeliwuje. Dobra. Podpalmy się odrobinę. Poużywajmy naszych zdolności.
The enemy is upon us.
I sobie powinni radzić. Tu nas próbują dopaść. Strzelców schowajmy do środka.
The enemy has now grown far.
Dobra, posterunek sobie możemy postawić.
I sense evil may be near.
Wyślę ich do obrony. Mamy 10 punktów mocy i odblokowujemy ostatnie umiejętności. Dlatego już nie będziemy się chyba wbijali w następne misje. Dobra, weź sobie z nimi poradź, bo tu się robi powoli niebezpiecznie. Okej, to zostało zajęte. Zostali nam ci. Postawimy ten posterunek jeszcze.
Keep your senses alert.
Chłopaki tutaj fajnie by było, żebyście właśnie zawalczyli.
This one is mine.
Ten posterunek nam zostawili, więc bardzo miło z ich strony. Atakujemy tutaj.
Their stench of evil must end here.
Dwójeczka wybija te oddziały.
I will not take long.
Dobra, ci nas próbują też tu dopaść, więc tych wykorzystamy. Okej. Użyjemy sobie ozdrowienia naszych wojowników.
Their stench of evil must end here.
Dwójka sobie na razie radzi dość sprawnie. Ci do środka nie wbijają. Także nie ma problemu. Czekam, aż postawię sobie tutaj gondorską twierdzę. Jasne oświecenie użyjemy na przeciwnikach.
He shall not see daybreak.
Ci mi już powoli padają też, więc trzeba uważać. No ci tu nic ciekawego nie robią.
The land has grown dangerous. He shall not see daybreak.
Podejdźmy odrobinę bliżej, użyjmy sobie wzmocnienia pancerzy. I rozwalmy tych gości.
Another.
I dobra. Boromir, możesz jeszcze tego ostatniego załatwić, bo będzie nas tu wkurzał.
They will not get past me.
Tu jest ok, tu sobie poradziliśmy. I strzelcy mnie na razie niepokoją, to możemy sobie orły przywołać, żeby też coś podziałały.
Filthy beast.
Tu sobie postawię jedną fontannę i twierdzę. Gandalf zaraz będzie mógł się znowu odpalić ze swoją umiejętnością. A my możemy zrobić zwiad, zobaczyć, gdzie są jakieś większe siły przeciwnika. Gandalf, ale weź nie umieraj. No byłoby miło. Wycofajmy się odrobinę. Orły nadlatują tu. Włócznicy nam tu nie zaszkodzą. Możemy wjechać im po prostu, poniszczyć jakieś budynki, póki jeszcze one stoją.
I am over here.
Tu czekamy na fontannę. Moi się uleczyli odrobinę. Zaraz będą mogli zawalczyć. W sumie jak już tu mamy wizję, no to weźmy sobie chociażby Rohirrimów i porozwalajmy więcej tych budynków. I tu walczą, ci się właśnie uzdrawiają, więc możemy sobie postawić dodatkowe budynki.
I sense evil may be near.
Jeźdźcy, weźcie się tego, pozbądźcie.
The enemy has now grown far.
No i dobra. Możemy się powoli przesuwać w kierunku tego obozu. Jedynkę przesunę na razie, niech mi się odrobinę jeszcze uzdrowią. I tu możemy wjeżdżać.
The enemy has now grown far.
Dwójka tutaj. Nie wiem, czy nie straciłem jakiegoś oddziału przypadkiem. Mam 295 na 300, no ale dobra. Na razie to nie problem. Wracamy się, gospodarstwo w drodze. Jeźdźcy, no to wbijać tutaj, jak jeszcze żyjecie. Coś porozwalać.
Evil may be near.
Już nie żyjecie, no to wszystko jasne.
This one's mine.
Poprosimy o uzdrowienie, bo Gandalf nam tu zaraz spadnie. Dobra, wycofajmy ich.
Breathe your last breath.
Dwójeczka tutaj niech niszczy.
Their stench of evil must end here.
Legolas, możesz bić po orkach. Wezmę sobie uleczenie i wjeżdżamy tam.
The enemy is upon us.
Tu już porozwalane, poniszczone, zaraz ten obóz zajmiemy. No, Dagorlad pamięta ładniejsze bitwy od tych tutaj.
Stench of evil must end here.
Ale przynajmniej nie idę teraz jedną armią bohaterów, tylko żeby pozajmować przeciwnika. O, tu jak mnie oskrzydlili. No dobrze, że postawiłem jakieś wieżyczki. Weźcie się, wycofajcie, nie ma się co tam rzucać w przeciwnika.
With haste.
Pobudujmy obóz, żeby nam tutaj nie zrobili pleców. I idziemy odbijać ten posterunek, który mi tam dojeżdżają.
I sense evil may be near.
Zapraszam.
Is safe. For Mirkwood.
A tu klasycznie wieżyczki, żeby tego nie... O, troll.
Senses alert. Breathe your last breath. He shall not see daybreak.
Troll już leży. Chłopaki tutaj walczą na razie. Tu mi jeszcze rozwalają ten posterunek, do którego właśnie miałem się wrócić.
Keep your senses alert.
Ale mi to trochę nie wyszło.
Will not take long.
I tutaj jeszcze jest atak. No dobra, to na razie w takim razie brońmy tych nowo zdobytych ziem, a zaraz się wrócimy po tamten posterunek. W sumie mogę jeszcze jeźdźców wykorzystać. Skoro ich tu mam, to niech im pokażą, gdzie ich miejsce.
The enemy has now grown far.
Ci zostali porozbijani, jeszcze tego trolla byśmy się pozbyli, żeby nam tutaj krzywdy nie zrobił za szybko.
Step back.
Dobra, ten już leży. Tamten posterunek mogę olać. Idziemy szukać tutaj przeciwników.
Another.
Dobra. Wjeżdżamy dalej. Jak tam nasza kawaleria? Zróbmy z was trójeczkę. To się pobudowało. Tutaj mamy. Szybka szarża po orkach. Dobra, możemy się wrócić na razie. I na razie bezpiecznie.
Senses alert.
Tu sobie wzmocnimy pancerz, żeby nam przeciwnicy krzywdy nie zrobili na tych oddziałach. I rozbijamy dalej.
The enemy is upon us.
Kto mnie tu atakuje? No ludzie, bez przesady, no. Udało się przesunąć kilku oddziałom i już jest wielki problem.
Breathe your last breath.
Tutaj wystrzelimy wszystkich.
Wait a moment. Filthy beast.
Dobra, poradźmy sobie z tym tutaj nadjeżdżającym w naszym kierunku. Tych możemy użyć, chociaż nie, tu są spore oddziały włóczników, to lepiej nie. Ale z tymi sobie poradźmy.
I am over here.
Na razie was tu przywrócimy.
Sense evil may be near.
Dobra, idziemy w kierunku
He shall not see daybreak.
następnego obozu. A tutaj już jest.
Wait a moment.
Dobra, poradźmy sobie z tymi gościami. Możemy znowu sobie orły przywołać i trochę porozwalać tych budynków przeciwnika.
The enemy is upon us.
Jedynka znowu dostaje po pysku, bo chłopaki się za szybko rzucają tam na przeciwnika. To skorzystajmy i z entów, i z tego, no, skoro jest taka możliwość, to na pewno się przyda. Możecie rzucać i rozwalać te wieżyczki. Aragorn, zapraszam do uzdrawiania nas, a my wjeżdżamy niszczyć razem z przywołanymi oddziałami. Dobra, ci na szczęście przeżyli wszyscy. Orły nie przeżyły tej eskapady, no ale to już trudno, i tak były tylko przywołane.
Breathe your last breath.
Enty możecie niszczyć tam dalej. Rohirrimowie też się przydadzą.
Breathe your last breath.
Tutaj muszę mieć posterunek jakiś, bo ciągle mi stąd przychodzą.
With haste, he shall not see daybreak.
Więc lecimy i tam.
Filthy beast.
Weź, użyj tego pierścienia mocy, czy tam słowa mocy. Poszukajmy tu, bo stąd ciągle jacyś orkowie też przychodzą.
I sense evil may be near.
Dobra, to zostało zniszczone. Enty zapraszamy tu. Tutaj na szczęście jest pusty ten obóz.
Filthy beast. Filthy beast.
Dwójeczka się buduje i wjeżdżamy tam.
Move on.
O, jeszcze tych trzeba by wystrzelać.
With haste, he shall not see daybreak.
Skoro nas tu próbują zaatakować, to budujemy i w was atakujemy.
I am over here.
Dwójkę przesuwam. Enty się już skończyły.
I am over here. This road is safe.
Dobra, tu sobie poradziliśmy. Ponownie trzeba to przygotować. Dobrze, że też surowce coś szybko wbijają. Dzięki tym premiom, które wcześniej narobiłem.
We must remain wary.
O, ci mi mogli też popadać. Chociaż nie, są trzy oddziały. Jak się uda temu jednemu uciec, chyba nawet nie stracę jeźdźców. Wjedźcie w tych. I was wycofam do fontanny.
Did you hear something? I am over here.
Was też wycofuję. Wy wchodzicie tutaj.
Let's go now.
I sense evil may be near.
No właśnie, tu jest mały posterunek, a sporo mógł mi krwi napsuć. Dobra, szukamy w takim razie dalej przeciwników. I niech się tutaj odradzają na spokojnie.
Stench of evil must end here.
Dobra, to zostanie zniszczone.
Stop for now.
Tutaj obrona w miarę się trzyma. Dobra. No to co, trzeba stąd się przesuwać dalej. Ta armia póki co broni nas w tym miejscu. Zaraz przejdziemy szukać tych obozów kolejnych przeciwnika.
Breathe your last breath.
I południe przynajmniej mapy będzie wyczyszczone na ten moment. Przynajmniej taka jest szansa, chyba że stąd jeszcze coś się tu robi. Ten obóz też już mógł powstać. Podeślijmy sobie jeźdźców.
The enemy has grown far.
Jedynka tu ciśnie. Trójka ze zwiadem. I dokładnie, pobudowali się już tutaj. Zróbmy szybką jazdę, bo jak mi się tutaj trolle zrobią, to będzie problem. Jakieś trolle już tu są, ale na szczęście... A nie, to są ich trolle, dobra, trzeba się wycofać.
We must remain wary.
Dwójka z posterunkiem. Jedynka tutaj. Możemy środek mapy próbować zająć.
The land has grown dangerous. The land has grown dangerous.
Posterunek.
Another!
Tymi się wracamy, żeby z tymi trollami sobie poradzić. Długo tu nie powinny pożyć. I na szczęście atakują wieżyczki głównie, więc nie ma problemu. Okej, okej.
They will not get past me.
A dwójka tutaj pokonała. Dobra, to w sumie niemniej możemy iść na północ. Tutaj się ruszymy naszymi wojskami z zamku. Także czwóreczka i do przodu. Jedynka wchodzi tu, dwójka pilnuje z tej strony, tu się wybronimy. To zaraz padnie.
Stop!
Idziemy tam. Dla bezpieczeństwa dwie wieżyczki plus gospodarstwo. Czwórkę podsuwamy bliżej.
I sense evil may be near.
Ty na razie tu. Odpalcie się, chłopaki. Ty możesz zadzwonić.
The land has grown dangerous. Follow me.
Dobra, trzeba rozwalać ten obóz. Na szczęście mamy większy zasięg od ich wieżyczek, więc nie padną mi tak szybko. Boromir dostaje po tyłku.
The enemy is upon us.
Ale zaraz tutaj to poprawimy tę sytuację.
I will not take long.
Czwóreczka tu sobie poradziła. Już niestety wartownia ma zasięg. Idą też pierwsze trolle na nas. Na szczęście nie doszły. Dobra, rozwalajmy to. Przyzwijmy sobie jeźdźców, żeby troszkę przyspieszyć to zniszczenie.
The land has grown dangerous.
Weź nie umieraj, stary, co? Dobra, tu się niszczy, tutaj sobie radzą. Okej, powinno się udać. To niszczymy, tutaj też wbijamy. Gimli tutaj sobie poradzi.
They will not get past me.
Okej. No byle się pozbyć tych strzelających do mnie budynków, bo to głównie one mi krzywdę robią, gdy mam tylu strzelców. Bo nawet nie zdążą do mnie jednostki walczące wręcz podejść. Jama orków zniszczona, czas na wartownię. O, tu mi w sumie mogło coś paść. Chyba na pewno mi padło. No dobra, trudno.
The enemy is upon us.
Będziemy mieli okazję sobie porekrutować coś przy następnej misji.
I will not take long. I will not take long.
Tu mają po stronie... A, tutaj coś jeszcze jest. No dobra, no to chłopaki. Trzeba to rozwalić. Tu dwójeczka, czwóreczka sobie poradziła. Stawiamy obóz. I idziemy tutaj zawalczyć.
Filthy beast.
Tutaj dwójka. Szkoda, że straciłem ten jeden oddział. Ale trudno. W następnej misji w sumie wykorzystam to, żeby zrobić ogniste strzały, bo tam którzyś moi strzelcy ich nie mieli. To sobie poświęcimy kilka oddziałów. Resztę wykorzystamy, uzyskaną. O, tu są orkowie między naszymi.
We must remain wary.
Dobra, to zostanie zniszczone. Prawdopodobnie mają jeszcze jakiś posterunek tam w rogu, ale zaraz się przekonamy. Stąd do mnie coś dochodzi.
Their stench of evil must end here.
Dobra, ten obóz zniszczony. Lećmy zobaczyć jeszcze na górze, czy czegoś nie mają.
Let's go now. We must remain wary.
Dokładnie, jest tu chyba ostatni posterunek przeciwnika. Także pozbędziemy się ich zaraz.
Of evil must end here.
Możemy nawet tych podesłać i to już powinien być koniec tej misji. Trochę zeszło, kurczę. Nie spodziewałem się, że aż tyle. Ale nawet Pippin wbił 10. poziom, to moi drodzy. Użyteczna misja w takim układzie.
The enemy is upon us. I will not take long.
Dobra, panowie też już zdążyli dojść. Kurde, tu jeszcze mają posterunek. Ech, dobra, wracamy się w takim razie. Mogę zrobić to chyba w ten sposób. Rzucamy i niszczymy wszystkim, co mam. Już nie ma chyba co bawić się w przesyłanie całej mojej armii, skoro to sobie powinno poradzić. Okej, udało się? Dokładnie. No to co? Dagorlad oczyszczony i w następnej misji czeka nas już walka o Czarne Wrota. Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak, dajcie mi o tym znać. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Cześć!